Nie jesteśmy w Ambre. <laughs> Jak jesteśmy? Jesteśmy, ale nie się... Marta kiedyś pracowała w... O właśnie, u stomatologa, tak więc różne rzeczy tam robiła i chyba jej zaufam. Dobra, jesteśmy w Ambre, ale nie będziemy wam pokazywać, jak tam wygląda, bo to macie na wcześniejszych filmikach. Tym razem po prostu zrobimy sobie taką pamiątkę, gdzie jesteśmy, jak się bawimy, ale nie będziemy już opisywać takich różnych miejsc, jak wyglądają tutaj. A teraz co, idziemy sprawdzić, co się tu zmieniło i zaczynamy się bawić. A wam życzę miłego oglądania. I co, hajs wymieniony? Ile masz tego, pokaż? Wow.
Iść, ciągle iść, tak bez końca.
Idziemy do fabryki świderków, bo podobno jest słony karmel na świderku. I to chcemy spróbować. Wow.
Wciąż widać go, jak nadziei dobry znak.
Mimuś, pochwal się twoim lodem. <laughs> Ale wykręcony. <laughs> Ładny, no. Kogo my tu mamy?
Odświnioną Martę!
Pokaż, jak się załatwiłeś. Ale numer.
Tak się je lody.
Tak, ciebie gdzieś na miasto wypuść.
Tak się je lody. No.
Majka, jak było? Jak było? Super było. Super było, no to super.
Oreo.
A miało być bez Oreo. To będzie co, Oreo i truskawka? No to ciekawe, czy to dobre będzie.
Proszę bardzo, smacznego.
Tu jest tak drogo, że normalnie musimy jechać do Dino. Jak nie jest drogo? Ile wydałaś już, Maja? Nie wiesz. Miliony monet właśnie. Jest tak drogo, że Piotrek zawozi nas tutaj do centrum handlowego Dino i tam będziemy robić zakupy teraz. Zaraz wam pokażę, jakie piękne centrum i jak tam wygląda w środku. Chodźcie, hejka!
Masz supermoce, ty gwarantujesz nieprzespane noce. Rozpalasz tak jakbyś była słońcem. Tu trzeba wzywać dziewięć dziewięć osiem, dziewięć dziewięć osiem. Znasz mnie,
Znam. A do Dino jeszcze dwa kilometry, to zdążymy się pobawić.
Kroki trzeba Odważnie.
O, Peter, widzę istne szaleństwo tutaj, będziesz mocno nagazowany.
Zobacz, tam jakieś szaleństwo.
O kurczę, pokaż, co tu Majka wybrała. Aha, czyli wszystkie wózki puste, tylko Majki jest pełny. <laughs> Dobra, idziemy sobie na rybkę teraz. Piotrek, jaką będziesz jadł rybkę? No. Standardowo Piotrek będzie jadł.
Mrożonego dorsza.
Co ty będziesz jadła za rybkę dzisiaj? Dorsza, co gorsza. A wy, halo, tu jestem.
To gorsza, no to tego dorsza. No ja muszę dorsza, bo Maja, no.
Dorsza. Aha. Do maja zjesz sobie dorsza. <laughs> My teraz idziemy na rybkę, ale chciałem wam pokazać. Tutaj w Łebie jest taka jedna miejscówka. O. I tam, jak zobaczycie, jest cały czas kolejka. Nie byliśmy tam, ale podejrzewam, że tam musi być jedzonko naprawdę spoko. Bo nawet w tamtym roku, jak tędy przechodziliśmy, to po prostu jest cały czas kolejka do tej jadłodajni. Czyli tam musi być dobre i świeżutko. Dobra, bo już mi mafiki wszystkie uciekły, a ja z moją nadwagą ich dogonić, jak będę musiał teraz, to będę trochę zdzierany. To heja. A my od lat trzech, trzy lata już tu jedziemy, jeździmy, przepraszam, chodzimy tutaj do tej smażalni. Ceny są takie jak wszędzie, ale tutaj nie ma podawania na jakichś papierkach. Wszystko dostaje się na talerzach. Tak więc bardzo fajnie tutaj jest. I my zawsze sobie idziemy jeść na górę. I oczywiście zaraz zobaczymy, ile za to wszystko zapłacimy. Heja! Dobra, patrzcie. Mamy takie same talerze jak w tamtym roku. Czyli dorszyki. I zapłaciliśmy w tym roku
Mniej niż w tamtym roku.
mniej niż w tamtym, bo w tamtym roku wychodziło nam po sto pięćdziesiąt chyba. A teraz sto czterdzieści trzy. Jeżeli chodzi o cenę za wagę, to nie wiem jaka była w tamtym roku. A na dole był cennik, to możecie sobie zobaczyć. Ale ogólnie zapłaciliśmy za obiad tyle samo, co w tamtym roku. Mm-hmm. Dobra, idę jeść już. Normalnie mi ślina leci. Marta, ma- maila będziecie wysyłać teraz?
Tak, tak, teraz leciał mail.
<laughs> Mail będzie leciał.
Drugich dziadków i do rodziców.
O, proszę.
My te dwa i znaczki.
Tyle było chwil, gdy żałujesz tych, z których nie masz nic.
A gdzie masz przycisk wyślij? W skrzynce.
Jedno warto znać, jedno tylko wiedz, że ważne są tylko te dni, których
Super, teraz, teraz do dziadków, daj.
Pięknie.
No teraz musicie tutaj światłowodem to wysłać.
To tutaj?
Tak.
Światłowodem.
A już
A, tutaj z boku, tutaj. Tak. No, wsuwasz. Śmiało.
jeden S M S.
<laughs>
No akurat, akurat tu.
A.
I drugi S M S.
Cyk.
Poszło. Enter.
Dzień, wspomnienie lata. Dzień, słoneczne ćmy. Aha, nagle w tłumie w samym środku miasta. Ty, po prostu ty.
Ja, ale wiesz co?
Rodzina zwierzę.
<laughs> Ty patrz, ile zabrakło, miał stówkę.
Przy twarzy twarz, aha, szuka pamięć poplątanych ścieżek. Lecz czy znajdzie nas? Tyle słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze, popatrz. O, popatrz. Szerokimi ulicami niosą szczęście zakochani, popatrz. O, popatrz. Wiatr porywa ich spojrzenia, biegnie światłem w smugę cienia, popatrz. O, popatrz. Serca wiąże dłonie, może nam zawróci w głowie.
Teraz Maja? O Jezu, no oddychaj, oddychaj. <laughs>
To co? Wracamy już powoli, nie?
Dawaj jedno.
No.
Przed wyjazdem tutaj mi coś wyskoczyło, nie wiem, czy widać. I ja w sumie mam tutaj szwy założone. Marta kiedyś pracowała w...
U stomatologa.
O właśnie, u stomatologa, tak więc różne rzeczy tam robiła i chyba jej zaufam. No to co, Marta, to ściągaj też.
Mamy Jupiter.
Poczekaj, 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 tylko mi oka nie wyrwij, bo ja to jeszcze półtora tygodnia jestem na wakacjach.
Zębów też nie, bo musi jeść.
Au, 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 au!
No patrz, no.
A!
Jezu, nie ruszę się!
No pięknie, no.
Ale to już dwa poszły?
No a jak? No, przecież profesjonalista ci to
Panie,
Nie no, kurde.
robił.
śladu nie ma, krew się leje już po szyi.
One, two, three.
O, i się ta latarka wykonała.
O! Od razu ładniejszy jestem, ja cię kręcę. Dobra, idziemy na wiochę.
Słuchajcie, stało się coś niebywałego, a mianowicie przechodzi się koło mnie jakiś facet rano i mówi do mnie cześć. No to ja cześć, poszedłem, nie poznałem. A to się okazało, że to są ci państwo, co w Sulistrowicach ich poznaliśmy kiedyś. Zobaczcie sobie opis w odcinku. Tam jest ten odcinek i ci państwo tutaj właśnie są teraz. Po mojej lewej, poznaliśmy się już, przywitaliśmy się teraz, ale trochę głupio było. O, a tutaj stoją. Będą na filmie, jeszcze nie wiedzą. A może jeszcze się zgadamy na jakiegoś fajnego drinka albo coś. Tak więc zobaczymy. To tyle, nie? I tak chciałem też trochę przeprosić, bo naprawdę nie poznałem samego rana. O, tam stoją właśnie, widzicie? To są oni. Niesamowite, że mogliśmy się spotkać na drugim końcu Polski. Zajebiście po prostu, mega. Marta, facet się na wydmy chciał cię zabrać, ty nie chciałeś pojechać? Facet cię chciał na wydmy zabrać.
A to on mnie już trzeci raz zaczepia.
Ale ty wiesz, jaki tam wiatr leci?
Przeleciałby mnie?
Przeleciałby cię. <laughs> Oni tam jakieś pierdoły z Chin sobie szukają, a ja tutaj dla Diany za przesyłkę muszę coś wybrać, dlatego Dianka przyszedłem tutaj do, do sklepu, żeby tobie coś kupić. Widzisz? To daj znać, który byś chciała i wtedy ci go przywiozę. Dianka, żartowałem. Teraz jestem w sklepie takim, że możesz sobie coś wybrać. O, widzisz? Tak więc pokaż palcem, co chcesz. O, albo na przykład takie są jeszcze tutaj fajne. O, ty! Może to dla Dianki. Pokaż.
I jak?
Co? Podoba ci się, Dianka? Daj znać, to ci przywieziemy. Dobra, pamiętacie, co wam mówiłem o tej kolejce do tej taniej jadłodajni? Ech. Idziemy sobie teraz na spacerek. Jest godzina szesnasta czterdzieści i pokażę wam kolejkę do tej właśnie jadłodajni. Aż normalnie kręci mnie, żeby tam sobie pójść coś zjeść, tylko nie chce mi się stać, ale patrzcie na to. I tu jest tak za każdym razem, o każdej porze dnia. Zobaczcie, nie wiem, sobie zdajecie sprawę, czy to widać. Patrz. Tam jest taka kolejka non stop, nie? Ja nie wiem, musi być naprawdę jakieś pyszne jedzenie tam. Albo tanie po prostu i dobrze. Dobrze nałożone. Idę zobaczyć. Nikt nie lubi, a ja uwielbiam. Anyż. Mm. Świetna rzecz. Uwielbiam anyż. Melo się za głowę łapie, jak widzi anyż. Mm. Dobre. Mm. Anyż. A kysz anyż. Mm. Ej, możecie poczekać, bo mi balast przeszkadza mój i bardzo ciężko mi się idzie. Idziemy na zachód słońca. Tam jest, tak? Maja, gdzie? Pokaż. Patrzmy na to. Oha. I tam się zaczyna.
Dzień, powrotna podróż, dzień, dzień, podanie rąk, o, ale niebo Tak.
Idziesz się kąpać? No. Już koniec? Czyli Bałtyk zaliczony.
Słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze, popatrz, o, popatrz. Szerokimi ulicami niosą szczęście zakochani, popatrz, o, popatrz. Wiatr porywa ich spojrzenia, biegnie światłem w smugę cienia, popatrz, o, popatrz. Łączy serca, wiąże dłonie, może nam zawróci w głowie też.
Poznaliśmy tutaj, znaczy spotkaliśmy się tutaj z tym państwem, co spotkaliśmy w tym filmie, co macie w opisie na dole, w Sulistrowicach. I jesteśmy też tutaj razem, pokazywałem wam wcześniej. No i dzisiaj idziemy do nich. To ja będę musiał koszulę założyć, żeby jakoś jak ludź wyglądać, bo jeszcze nigdy u nikogo nie byliśmy. O, tak się ubra. Elegancko. No, koszuleczka. Już niżej nie kręć, nie kręć już. Dobra, idziemy. Co, co tu się stało się?
Pytać, czy będziemy robić jakiegoś grilla, czy kiełbaski jakieś przynieść.
Kurczę, ale ekstra, patrzcie. Wszystko przygotowane. Maja, pokaż, pokaż szybko, pokaż, Maja. Co tu jest takiego? Tu jest kierownica i fotele odwracane, tak? Tu też są fotele. Patrz. O, zobacz, poznajesz, co to jest?
Lejki.
Sulikam, właśnie, no.
Kopane, zwykłą chustę na, na targu.
No, firanki zrobione.
Pocięliśmy w kamperze, powiesiliśmy byle jak, ale naprawdę, no, no taka samoróba, taka improwizacja trochę, no.
Super.
I wtedy były tylko trzyosobowe i można było tylko z przodu jechać, a z tyłu była ławka tylko do siedzenia na postoju.
To była. Czyli na dwie osoby tak.
Wtedy była na trzy, bo była ławka.
A, na trzy. Aha, no.
Piotruś, co ty żeś narobił? Co ty narobił?
Coś ty narobił!
Ja cię kręcę.
Coś ty narobił! Nie mogę!
Co to się dzieje? Dobra, uwaga, impreza jest gruba i naprawdę nie jest przez nikogo sponsorowana.
Absolutnie!
Absolutnie.
Broń Boże!
Patrzcie teraz. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją Słyszycie, jak leje? Masakra, jaka pogoda. Burza przyszła, nie, Marta? Ale po każdej burzy zawsze jest słońce.
Andrzej, jak tu nie pić?
Jak tu nie pić, Andrzej? Jak tu nie pić?
Patrzę w niebo, chwytam w usta deszczu krople. Patrzą na mnie rozpłaszczone twarze w oknie. To nic.